Jak wygląda pokój w hotelu górskim P T T K w Ustrzykach Górnych? Zapraszam. Wow, ale czuć tutaj ducha P R L u. To jest hit. Bawialnia. Mordy, ale ręczniki są. Ej, i biała pościel. Dawajcie wspólnie sprawdzamy łazienkę. Sprawdzamy ciśnienie pod prysznicem. Daję okejkę. Serdecznie prezentuję szafę. Proszę bardzo. Uwaga! Proszę bardzo, prezentacja. Oto szafa. Spójrzmy na te detale.